Trzecie nasze spotkanie kulinarne, trzecie i pyszne zapewne będzie, ale wyjątkowe, bo świąteczne. Dzisiaj czekają nas cztery dania. Będzie z czego posmakować i mam nadzieję, że wzbudzi to was, w was wielki apetyt. Trzy koła gospodyń wiejskich i gospodarzy również, jak widać. Michałowianki, Czerwone Szpilki, Bondary dzisiaj rywalizują w temacie kulinarnym świątecznym. I w takim razie zaczynamy. Drogi Mikołaju, proszę o znak. Ruszamy! Widzę, że żurawinka tutaj się miesza. Do czego ona się przyda dzisiaj?
Dzisiaj przygotowałyśmy pasztet z dzika, z dziczyzną. Będzie pasztet z dzika żurawiną i pasztet z, z dzika bez niczego. I do tego i właśnie to robiłyśmy, tę żurawinkę zrobiłyśmy, ten sos żurawinowy i to właśnie podamy sosem żurawinowym i z chrzanem.
Mm, zapowiada się ciekawe. Chrzan i żurawina. Bardzo ciekawe połączenie. No dobrze, wrócimy potem na kolejne dania.
Nasze koło działa około trzech lat jako koło gospodyń wiejskich, ale przedtem działałyśmy w stowarzyszeniu Klub Aktywnych Mieszkańców około pięciu lat. Jest nas razem jedenaście osób, również są mężczyźni, którzy nam chętnie pomagają, wiadomo, w ciężkich pracach, bo rozstawianie namiotu czy noszenie ciężkich garnków, termosów, to, to już nasi mężczyźni to robią i od razu się uczą gotować przy nas, <laughs> bo w domu nie chcieli, a tu się uczą.
Ten dzwonek oznacza, że czas na pierwszą prezentację dania, przystawki w klimacie świątecznym. Zapraszam, Koło Gospodyń Wiejskich Michałowianki.
To jest pasztet z dzika żurawiną.
Jest drugi dzwonek, co oznacza, że mamy drugą prezentację. Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki. Zapraszam.
My przygotowałyśmy na Wigilię danie w wyznaniu prawosławnym. Kutia jest takim wyznacznikiem, że od kuti wszystko się zaczyna.
To też jest szczególne znaczenie kuti, no bo ziarna symbolizują odnowę, mak symbolizuje połączenie między żywymi a już tych, tymi, którzy są w niebie, a też kutia jest znakiem płodności, więc yy, i takim odnowieniem życia. Więc my byśmy chciały zacząć tradycyjnie tą Wigilię od kuti. Natomiast przystawką, którą serwujemy, jest to szuba. Jest to sałatka ze śledzia, z cebulki. Warzywa, które tutaj zostały użyte, są ugotowane bez wody, tylko na parze.
Trzeci dzwonek dziś i trzecie danie. Trzecia przystawka. Koło Gospodyń Wiejskich z Bondar. Zapraszam.
I mamy tutaj tatar ze śledzia. E, oprócz śledzia jest to śledź Matias. Oprócz tego dodaje się cebulkę, e, po, te, pomidora troszeczkę, e, ogórek kiszony, przyprawy, miód.
Rozpoczynamy przygotowania drugiej potrawy. Mikołaju, co teraz będziemy gotować?
Trudno powiedzieć, ale podejrzewam, że będzie coś smakowitego.
Tak, będą to zupy. Będą to zupy. No już można zemdleć tutaj praktycznie z tej ferii zapachów. Czekamy, czekamy. A brzuszek widzę wymaga nakarmienia. I dzwoneczek. Startujemy. No i cóż, przechodzimy do zup. Koło Gospodyń Wiejskich Michałowianki. Zapraszam.
Przygotowałyśmy zupę serową, oczywiście z warzywami, dużo marchewka, pietruszka, seler, por, no i również mięsko mielone, przyprawione kuleczki z serkami.
Jak święta to naprawdę dobre jedzenie i tutaj dzisiaj jest przepysznie. Aż strach pomyśleć, co jeszcze przed nami. Czy nasze żołądki to wytrzymają. Na pewno kubki smakowe tańczą i się radują. Zobaczymy, jak będzie teraz. Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki.
My pozostajemy w konwencji dalej świąt, i czyli Wigilii. Przygotowałyśmy tradycyjnie barszczyk czerwony, a na drugie danie podajemy łososia, trochę właśnie też nowoczesności. Łosoś w sosie śmietanowym, z, pietu, z, pietu, z pieczarkami, z serkiem naturalnym.
Coraz trudniej, coraz trudniej, ale coraz też coraz pyszniej. Zapraszam trzecie koło, Koło Gospodyń Wiejskich w Bondarach i ich propozycja zupy.
I mamy zupę z boczniaka, to znaczy flaczki z boczniaka, grzyba. Ale nie jest to wigilijna, taka postna potrawa, to jest na wywarze mięsnym z różnych mięs, bo i wołowina, i wieprzowina, i kurcz-, kurczak. I na tym wywarze gotujemy boczniaki.
Gotowanie może być męczące, ale gotowanie jest też wielką radością, wielką przyjemnością. Okres świąteczny, święta, tradycyjne dwanaście potraw. Dlatego dzisiaj każdy zespół przygotowuje cztery potrawy. Trzy drużyny, cztery potrawy, to jest właśnie dwanaście. Jesteśmy na półmetku i ruszamy z daniem głównym.
Czy miałyśmy problem z wybraniem dania?
Nie, no nie.
No nie, no żeśmy dyskutowali, zastanawialiśmy się, co to przygotować i troszeczkę połączyliśmy tradycję z tą nowoczesnością.
Nowoczesnością. Bo już zawsze gotujemy właśnie, w, jak, po, jak to mówi się, po staremu, co nie? Stare potrawy. A chcieliśmy tak połączyć takie i takie.
No tak, także coś takiego ciekawszego, no wiadomo, no, tam babkę ziemniaczaną czy bigos, to już dla nas w ogóle nie ma problemu tego ugotować, ale na przykład tak jak dzisiaj e, zrobiłyśmy ten warkocz e, z polędwiczek i to taki, no taki już bardziej na bogato, no, żeby się zaprezentować, a widziały, nie wiem, nie potrafimy powiedzieć, co źle zrobiłyśmy, ponieważ jak komisja, podchodziłyśmy do komisji, to no, padały słowa, że pyszne, że niebo w gębie, przepraszam, <laughs> ale no, wydawało nam się, że to smakowało dla wszystkich.
Z polędwiczek.
Koło Gospodyń Wiejskich w Bondarach przyzwyczaiło nas już do tego, że stawia na tradycję. Ta, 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 ta tradycja jest dla was bardzo ważna i to widać w każdym odcinku.
No, no tak powinien być, żeby była tradycja. Teraz młode to robią wszystko po nowemu, a my stare to po staremu niestety. Żeby nasza tradycja nie zaginęła. Niech uczą się młodzi od nas starych. Inne przyprawy robić, takie o sałatki, takie coś. Takie o, jest.
Wypadek przy pracy, no ale to się zdarza. Natomiast mam, mam pytanie, czym w ogóle dla was jest bycie, funkcjonowanie w tym kole gospodyń wiejskich? To czas, nie wiem, takiej relaksu, odpoczynku, czy może czas przyjaźni? Czym jest, czym jest koło?
Kolo, kolo jest po to, żeby ludzie się spotkali, żeby wyszli z domów, żeby przynieśli swoje kulinaria dla młodych pokoleń, żeby podzielić się tym, co nasze babcie gotowały, co nasze prababcie nawet panie mieszkają jeszcze na osiedlu w Bondarach, co pamiętają starodawne nasze, nasze potrawy i przekazujemy młodym pokoleniom i ludzie często pytają się o nasze przepisy, chętnie do nas przychodzą. Ze świetlica prężnie w Bondarach działa, także dużo dzieci z nami razem gotuje i kisimy kapustę i potrawy wigilijne przyjdą nam pomagać dzieci też robić, i młodzież do nas się garnie. Po to jest koło, żeby ludzie się cieszyli, że można coś razem wspólnie dobrego, fajnego robić.
I to jest godna postawa.
Zresztą jest, i zresztą jest to wspólny nas, nasz spędzany czas. Jesteśmy między ludźmi, jeździmy na różne. To jest po prostu, y, cieszymy się tym, że my żyjemy. Nie siedzimy w domu przed telewizorem, tylko żyjemy. Coś robimy, spotykamy się, czy nawet tą kawę, herbatę wypić, ale jesteśmy cały czas między ludźmi i czujemy się tak jakby potrzebni.
Czas na danie główne, czyli drugie danie. Zapraszam koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki.
A więc jesteśmy dzisiaj już w pierwszym dniu świąt i w naszych domach, wszystkich wspólnych, bo jest tutaj trzy rodziny. Pierwszym daniem jest stroganow. Troszeczkę w nowej wersji, bo stroganow generalnie robi się z wołowiny i praktycznie pieczarki. Nie dodaje się tam żadnych marchewek i pietruszek. A my oczywiście, jak zwykle, marchewki, pietruszki, seler. Do tego są pieczareczki, pieczareczki niesmażone, tylko surowe, wrzucone. No i mam nadzieję, że będzie smakowało.
Prezentujemy główne dania. Teraz zapraszam koło z Bondar.
Mamy tutaj tradycyjny nasz zraz robiony trochę inaczej po bondarsku, tak jak my robimy u nas, z kaszą gryczaną w środku. Kasza jest prażona i ogórek, cebulka posmarowany musztardą. I jest to zraz wolowy, tuszony.
Czas na ostatnie danie główne. Zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich Michałowianki.
Przygotowałyśmy warkocz z polędwiczki w sosie serowym.
Dania główne za nami, więc znowu teraz będzie na słodko. Desery. Moje drogie panie z Koła Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki przygotowały coś tutaj niesamowicie wyglądającego. Zapraszam was.
To deser, to właśnie tak wprowadzając w klimat Bożego Narodzenia, to musi być coś czerwonego, czyli miłość, pasja, musi być coś białego, śnieg. Dzisiaj też śnieg zamówiłyśmy i pada właśnie. Musi być migdał, więc są płatki migdałowe zapiekane, to troszkę takie bardziej świąteczne i oczywiście bezowa chmurka, która nam się kojarzy zawsze ze słodyczą i dzieciństwem.
Słodkości, słodkości. Zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Bondarach, bo tutaj widzę, że kalorii nie zabraknie.
Mamy mini Marcinek swojej roboty. Ciasto swoje sami piekliśmy. No i nawet logo Bondary wypisane było.
No nie zazdroszczę, a właściwie trochę zazdroszczę jury tego, że mogło tak pysznie sobie dzisiaj podjeść, ale widzę, że już ostatkiem sił, ale też mamy ostatnie, dwunaste danie, deser przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich Michałowianki.
Przygotowałyśmy tiramisu truskawkowe, to właśnie w słoiczku, z biszkoptami, z mascarpone, z sosem truskawkowym, a z wierzchu pistacje. I również przysmak malinowy.
Deser malinowy na biszkoptach z, i z mlekiem. To jest mleko gotowane na wierzchu. Zwykłe gotowane mleko z cukrem. No, no, no żelatynę trochę dodaliśmy.
Zbliżamy się do finału naszego świątecznego spotkania, do finału naszej zabawy. No i wiadomo, święta, święta, te rodzinne, te wyczekiwane przez wszystkich. A jak święta, to wspólne śpiewanie. A jak śpiewanie w Michałowie, to prymaki. Jureczku, witaj.
Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mamy taki zaszczyt być w tym programie i troszeczkę urozmaicić i rozweselić przede wszystkim wszystkich uczestników, przez co mam nadzieję damy trochę energii do tego, aby ten konkurs był jeszcze bardziej energiczny, jeszcze bardziej, że tak powiem, emocjonujący.
A co w świętach lubisz najbardziej? Jedzenie czy śpiewanie?
No ja jako muzyk, no to bardziej lubię śpiewanie, tak? E, jedzenie jest na drugim miejscu, chociaż po mnie tego nie widać, <laughs> nie? Ale w każdym bądź razie e, smaczne jest i to, i dobre jest i to.
I tego wam życzymy, żeby było i radośnie, i smacznie. No to czas na ogłoszenie wyników. I teraz wszystko stanie się jasne. Tego się nie spodziewaliśmy, moi drodzy. Ex aequo na pierwszym miejscu Koło Gospodyń Wiejskich i Gospodarzy Wiejskich z Bondar oraz Koło Gospodyń Wiejskich Michałowianki. Równa ilość punktów, trzecie miejsce, zaledwie dwa oczka mniej. Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki. Szły równo, łeb w łeb można by powiedzieć. No i na końcu taka niespodzianka. Mamy remis na pozycji numer jeden.
Szanowny ja gospodary, kalяднiki u was na dwary. Звезду мы маем, Христа уславляем, наши колядки вам дары. Звезду мы маем, Христа уславляем, наши колядки вам дары. На двор выходить гаспадар, ён ведае калядак чар. І запрашае, няхай спяваюць, няхай складаюць Богу дар. І запрашае, няхай спяваюць, няхай складаюць Богу дар. І ветер песні ўдаль панёс, што нарадзіўся нам Христос, што сёння свята ў нашых хатах, залежыць лёс наш ад нябёс. Што сёння свята ў нашых хатах, залежыць лёс наш ад нябёс. Каляднікі, каляднікі, вас полюбілі землякі. Калядаванне і зноў чаканне, праз год надыдзе дзень такі. Калядаванне і зноў чаканне, праз год надыдзе дзень такі. Які ж цудоўны той абрад нашых цудоўнейшых каляд. Пяем калядкі Хрысту дзіцятку, яны ж аздобай нашых свят. Пяем калядкі Хрысту дзіцятку, яны ж аздобай нашых свят.
Wesołych świąt! Wesołych świąt!